My tylko jeden wniosek wysnuwajmy. Trzymajmy się zasad. Trzymajmy się zasad. Od tego mamy zasady, żeby nie musieć każdego dnia zaczynać od obliczeń. W którą stronę ja mam iść? Jak mam się zachować? Co jest na korzyść, co jest na niekorzyść? Gdyby życie ludzkie i nasza postawa w tym życiu miała być tylko wypadkową takich wyliczeń na kartce w kratkę, to byśmy byli tylko ludźmi wyrachowanymi, a nie chrześcijanami, tak, katolickimi. Więc ze spokojem trzymajmy się zasad, bo jeszcze tak trzeba zwrócić uwagę, że używa się przeciwko nam takiej retoryki, że mianowicie mówi nam się, te zasady wasze są szkodliwe. One są szkodliwe, one stoją na drodze do waszego szczęścia. Jeśli będziecie na przykład się upierali przy tym, żeby nie zabijać najsłabszych, to to będzie przeszkadzało wam w realizowaniu waszych pomysłów na szczęście. Jeśli będziecie się upierali przy tym, że no właśnie, żeby się kierować zasadami, które wam przekazali wasi rodzice, bo ich tego nauczył Kościół katolicki, to nie dojdziecie do wolnej Polski, bo tylko protestanci, darwiniści potrafią gospodarować, a wy, katolicy, to jesteście do niczego, więc nie trzymajcie się tak kurczowo tego Kościoła. Nie wierzcie w to. To jest nieprawda. To jest nieprawda. Nie ma właśnie żadnego komputera, który by to tak zgrabnie wyliczał. I dlatego mamy zasady. I dlatego trzymajmy się tych zasad katolickich z podniesionym czołem i bez lęku, że to coś zepsuje. Nie, no jeśli dał Zbawiciel te zasady, tak, podbił pieczątką, jest certyfikat jakości, to nie może to niczemu zaszkodzić w naszym życiu, że się tego będziemy trzymali. Po prostu. Nie dajmy się szantażować.